Witam Was w trzecim odcinku serii Parkour z Chrisem. Gramy teraz w ostatnią mapkę parkour trzecią. Mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. I zaczynamy. Biegniemy. Tak. Wymyśliłem coś takiego, że ustalę grafik, jak będą wychodzić filmy i go gdzieś tam wam napiszę. Na przykład, że w poniedziałek będzie Survival Games, we wtorek Survival z Chrisem. I tak parkour, Survival Games, bo tak a propos to mam parę serii na YouTubie. Survival Games, z parkoura i z Survivalu z Chrisem. Mam nadzieję, że uda mi się dobrze, bo ta łapka jest w miarę łatwa, ale nie wiem, czemu tak spadam. Mam trochę lagi, ale dobra, powinno się udać. Dzisiaj odwróciłem trzy mapki z parkouru. Ale dzisiaj był wyjątkowy dzień, bo cały dzień praktycznie byłem w domu, a tak to nigdy praktycznie nie jestem w domu, bo cały dzień jestem na wyjeździe. Dobra, biegniemy. Dobra, przeszedliśmy w 55 sekund. Nie jest to jakiś oszałamiający czas, ale dobrze nam poszło. Zobaczymy, czy ktoś tu jeszcze jest. Nie, nikogo nie ma. Oto ja się z wami żegnam. Następnego odcinka z parkouru może będzie specjalny. I na razie. Trzymajcie się i cześć.